I dzień dobry wszystkim. Witam i rozmawiamy na temat tego, co to znaczy korzystać z niewłaściwych informacji, czyli jeśli słuchasz ignorantów, to na ogół na tym tracisz, prawda? Taki jest tytuł dzisiejszego spotkania. Słuchając ignorantów tracisz i oczywiście jest nawet informacja, ile można stracić, ponieważ jest to wyliczone. Tak przynajmniej podałem tutaj w tym przykładzie. I on się nie bierze znikąd, on się bierze z konkretnych przeliczeń. Rzeczywiście tak to jest, tyle to mniej więcej wychodzi i zaraz sobie powiemy, skąd się bierze ta kwota i dlaczego ona wygląda właśnie tak, a nie inaczej. To są średnie statystyczne, to są dane statystyczne, które uzyskuję na podstawie przeliczeń i obsługi klientów. Tak to wygląda, mniej więcej 1,2 miliona i w przeliczeniu na waluty, no bo niektórzy, <clears throat> którzy chcą mieć plany finansowe, są albo z krajów, gdzie jest euro, albo z Anglii, gdzie są funty, to tak mniej więcej to jest. Z czego się to bierze? Te kwoty nie biorą się znikąd. One się biorą z dwóch rzeczy. Po pierwsze są to nieodzyskane odsetki, po drugie są to przepłacone realizacje naszych celów związanych z kredytami. Jeżeli robimy coś przez kredyt, czyli jakby dzięki kredytowi jesteśmy w stanie jakieś nasze rzeczy finansować, no to wtedy jest oczywiste, że płacimy odsetki. Żeby to było najbardziej takie proste, pokażę to na przykładzie takiego dzisiejszego działania. Jeżeli mamy jakiś kredyt, który spłacamy miesięcznie, taki najprostszy. Średnia statystyczna wartości kredytów to jest w tej chwili około 400 tysięcy złotych. Takie kredyty się bierze. Jeżeli taki kredyt weźmiemy na 30 lat, to będzie to 360 miesięcy. Jeżeli mamy ten kredyt spłacić do końca, a on jest w tej chwili na poziomie 9%, to rata wynosi 3218 zł i 49 groszy. 3218 zł i 49 groszy. Ja tę ratę sobie zanotuję, tylko usunę minus, jeszcze raz rata, usunę minus i zapiszę ją sobie, żeby było wiadomo. Jeżeli teraz tę ratę Pomnożymy razy 360, czyli ilość płatności, no bo tyle w ciągu 30 lat jest, to musimy zapłacić 1158 tysięcy, 1 158 tysięcy, więc jeżeli to jest całkowity koszt, jeżeli dodamy do tego kredyt, który wzięliśmy, no to mamy 758, czyli prawie 760 tysięcy i te 760 tysięcy to jest nic innego jak tylko odsetki, które płaciliśmy. No to pojawia się oczywiście pytanie, co zrobić, żeby te odsetki nie płacić? No oczywiście można tak zrobić, żeby tych odsetek nie płacić i dlatego właśnie w tym moim założeniu powiedziałem, że to jest co najmniej 1 200 000. No ale tutaj mamy tylko na razie 800 tysięcy, gdzie jest jeszcze, czy tam 750, no to gdzie jest jeszcze następne 400, czy tam 450 tysięcy. Otóż w bardzo prosty sposób można to też sobie policzyć i sprawdzić, skąd się one biorą. Ja tutaj podałem, że jest około 1,2 miliona. Jeżeli teraz rozpiszemy pozostałe nasze cele i rozpiszemy je w taki sposób, że zobaczymy, ile nas kosztuje ich realizacja, no to tyle to mniej więcej będzie. Bo do 85 roku życia, oprócz tego, że spłacamy mieszkanie, to jeszcze kupujemy kilka samochodów, jeszcze mamy jakieś przeprowadzki, być może śluby dzieciom urządzamy, mamy tego rodzaju historie, czasami jakieś srebrne wesele nas czeka, albo złote gody, albo coś tego rodzaju, czasami mamy inne uroczystości i to wszystko kosztuje. I jak się sumuje wartość tych wszystkich rzeczy, no 400 tysięcy, 450 tysięcy, wystarczy 5 samochodów po 70-80 tysięcy i już mniej więcej mamy tę kwotę. Jak dołączymy jeszcze do tego różne inne rzeczy, to mniej więcej taka wartość będzie. I teraz dowcip polega na tym, że jeżeli masz plan finansowy, to możesz te pieniądze odzyskać. Możesz całe odsetki z kredytu hipotecznego mieć we własnej kieszeni, jak zastosujesz odpowiedni mechanizm planu finansowego. A najważniejsza informacja dzisiejszego dnia jest taka, że ustaliłem i wynegocjowałem z tym naszym startupem w Londynie, że nadal możemy działać tak, jak działaliśmy w ubiegłym roku, czyli możliwe jest podwojenie kapitału w 90 dni. Oczywiście z planem finansowym. Jak ktoś planu finansowego nie ma, to tego nie będzie miał. Ale nadal jest możliwe to podwojenie kapitału w 90 dni, dlatego o tym mówię. I ono mniej więcej służy też i temu, żeby odzyskiwać takie odsetki. Popatrzmy jeszcze raz, tu jest 750 tysięcy odsetek przy realizacji takiego kredytu. Czyli to jest praktycznie dwa mieszkania, bo wzięliśmy 400 tysięcy. Możemy te wszystkie pieniądze mieć w kieszeni. Kilka mechanizmów, jednym z nich jest właśnie podwajanie kapitału w krótkim czasie i to właśnie możemy zrobić. Tyle inspiracji na dzisiaj. Dziękuję bardzo.